Siema, ja jestem Nick, a się to Nick the Player. Szybki filmik, dzisiaj będzie losowanie nagród w moim konkursie z losowego grania. Mam tutaj listę wszystkich 34 uczestników, możecie sobie zobaczyć. Do każdego przyporządkowałem numerek zgodnie z tym, w jakim czasie od premiery filmiku zdążył złożyć komentarz. I dzisiaj, jak w tym momencie widzicie na ekranie, będę używał takiej stronki random.org, która losuje dowolną liczbę pomiędzy 1 a 34. Możemy oczywiście wpykać większe wartości, jakie chcemy wartości. Ale ja dzisiaj mam 34, ponieważ chcę wybrać jednego z Was. Na początek leci gra ETS. Zobaczymy, komu się uda ją trafić. A więc klikamy Generate, wyskoczyło 4. 4 to jest Makus XD. Mam nadzieję, że dobrze to wyczytałem. Makus XD, wygrywasz grę EETS. Gratulacje. Ok, następna osoba wygra grę Hacker Evolution. Zobaczymy, kto to będzie. Generate. 17, a więc numer 17 to na mojej liście Wekir. Wekir, wygrywasz grę Hacker Evolution. Też gratulacje. Ok, ostatnia gra to będzie 39 Steps. Zobaczymy, kto ją wygra. Generate. 17. Osoba 17 to <laughs> Wekir. Nie, dobra, sorki. Przepraszam, Wekir, ale niestety nie rozdaję dwóch gier jednej osobie. Mam nadzieję, że mnie zrozumiesz. Wybierzmy inną. Wybierzmy inną osobę, pozwólmy komuś innemu też wygrać jakąś grę. Klikamy jeszcze raz Generate. 1, a więc 1 to jest na mojej liście River. Gratulacje, to już wszystko. Sorki za to, że niektórzy nie wygrali, ale taka jest natura konkursów. Tym, co wygrali, gratulacje. To wszystko na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Każda pomoc się przyda. Na razie!